Jeśli obieranie owocu granatu kojarzy Ci się tylko z przykrym obowiązkiem i długim staniem nad zlewem, a i tak wszystko będzie pochlapane, to koniecznie obejrzyj ten filmik i zmień swoje zdanie. Zaczynamy od nakrojenia owocu na górze. Ja robię sobie tutaj takie linie, które się nawzajem przecinają, tak żeby później łatwo odciąć tą górę i zdjąć ją tak jakby wieczko. Następnie tą skórę a la wieczko, tak to nazywam, ściągam sobie i pojedyncze pestki, jakie już mi wypadają, przekładam sobie do miseczki. W tym momencie otwiera mi się granat tak, że dokładnie widzę, w którym miejscu powinnam go znowu naciąć, żeby później łatwo go obrać. W miejscu, gdzie widzicie te jasne błonki, w tych samych miejscach na skórce właśnie granatu obcinam sobie troszeczkę z każdej strony od góry aż do dołu, tak żeby później łatwo móc rozłożyć ten owoc i podzielić go na mniejsze kawałki. Kiedy owoc jest nacięty, wystarczy jeszcze trochę rękoma go poruszać i w ten sposób on sam nam się rozdziela. I bierzemy coraz to mniejsze kawałki, oddzielamy błonkę, a pestki wrzucamy do miseczki i nasz granat będzie raz, dwa obrany. Obierając granat tym sposobem nie musimy go moczyć w wodzie i nie będzie on nam pryskał. Dzięki temu łatwo go obierzemy i będziemy mieli ładne kawałki. I w ten oto sposób, kawałek po kawałku, pestka po pesteczce, cały granat będzie obrany, oddzielone błonki od owocu, a my możemy zabrać się za przygotowanie deserów z jego udziałem. A jeżeli takich potrzebujecie, to zajrzyjcie na kanał. Ja już za dzisiaj Wam dziękuję i życzę wszystkiego smacznego.